Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Cześć, jestem Ola.
Cześć, jestem Natalia.
Chciałybyśmy przybliżyć Ci nasz kierunek, inżynierię bezpieczeństwa. Rekrutacja w sumie jakby to było wczoraj.
Dokładnie, czas na Politechnice Poznańskiej płynie bardzo szybko, a właściwie to za chwilę kończymy studia.
No właśnie, dlatego chętnie podzielimy się z Wami naszą wiedzą.
Inżynieria bezpieczeństwa to kierunek techniczny i humanistyczny, a w trakcie studiów mamy przedmioty z kilku dziedzin, dzięki czemu możemy sobie wybrać to, co najbardziej nas interesuje.
Mnie to chyba najbardziej stresowała ta chemia.
A mnie fizyka.
Całe szczęście, my się dobrze dobrałyśmy. Ja po matfizie pomagałam Tobie, a Ty po biochemii mnie. Jest to kierunek przyszłościowy i z całą pewnością satysfakcjonujący. Ja po tych już prawie trzech latach mogę szczerze powiedzieć, że nie żałuję. A Ty?
Ja również nie zmieniłabym swojego wyboru.
To co? Widzimy się na korytarzu pięknego budynku Wydziału Architektury i Inżynierii Zarządzania?
Nasze życie i bezpieczeństwo zdrowotne są bezcenne. Nie zawsze jesteśmy w stanie zadbać o nie sami. W firmach robią to za nas wykwalifikowani specjaliści. Stań się jednym z nich. Kierunek Inżynieria Bezpieczeństwa kształci kadrę, która z inżynierską precyzją potrafi ocenić ryzyko zawodowe, a także zaprojektować i wdrażać praktyczne rozwiązania poprawiające warunki pracy czy jakość procesów. Natalia i Ola poradziły sobie nie tylko z przedmiotami ścisłymi, ale także z szerokim wachlarzem przedmiotów, które znakomicie przygotowują do zawodu. Psychologia pracy, technologie informacyjne, analiza ryzyka technicznego, grafika inżynierska, pomoc przedmedyczna, skutki zagrożeń w systemach produkcyjnych czy modelowanie zagrożeń to tylko niektóre z nich. Za trzy i pół roku będziesz doskonale przygotowanym inżynierem bezpieczeństwa, który w każdej firmie potrafi przeprowadzić analizę ryzyka i zaproponować nowe rozwiązania. Będą czekać na Ciebie między innymi firmy konsultingowe i szkoleniowe, czy służby kontrolujące wymagania bezpieczeństwa urządzeń technicznych. Możesz także kontynuować studia na drugim stopniu, wybierając jedną z trzech specjalności: ergonomia i bezpieczeństwo pracy, zintegrowane zarządzanie bezpieczeństwem organizacji, bezpieczeństwo i zarządzanie kryzysowe.
Do zobaczenia!
Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.